Park Jordana w sierpniu zamieni się w prawdziwą stolicę kultury, a to wszystko za sprawą Kraków Culture Summer. A co w programie?
Bardzo się cieszę, że nam się udało kolejny raz zaprosić organizatorów festiwali krakowskich po to, żebyśmy się tu w Parku Jordana przez wakacje spotkali i co weekend pozwolili mieszkańcom czerpać z tego, co w Krakowie bardzo e, drogocenne, czyli kultura. I przez wszystkie weekendy e, sierpnia, przez te weekendy wakacyjne zapraszamy mieszkańców i turystów naszego miasta, gości naszych mieszkańców po to, żeby spędzili tutaj czas. Zjednoczenie festiwali, każdy z festiwali dostał scenę, dostał, dostał infrastrukturę i przedstawia tutaj wszystko to, co według nich najlepsze. My jako K B F będziemy mocno świętować ostatni weekend, bo przenieśliśmy wianki. No i tutaj mogę zdradzić dwie niespodzianki. W tym momencie już wszem wobec ogłaszam, że to będzie Beata i Bajm. Cieszę się, że udało nam się zaprosić właśnie Beatę, a przed Beatą na pewno Bokka. No i F M F. F M F to festiwal, który bez ludzi się absolutnie nie może odbyć, dlatego postanowiliśmy przenieść go na sierpień.
Nazywam się Maciek Nyzio, pracuję jako przewodnik w firmie Crazy Guides, już przez osiem lat oprowadzam po Nowej Hucie. Pokazujemy kilka takich bardzo reprezentacyjnych miejsc w Nowej Hucie, jak na przykład Plac Centralny, Aleje Róż, ale coś takiego też, co jest trochę mniej dostępne, jak na przykład um, schrony przeciwlotnicze w Hucie, czy Centrum Dowodzenia pod kombinatem, a poruszamy się między tymi punktami trabantami. Mamy mnóstwo gości ze Skandynawii, z Wielkiej Brytanii, a w okresie letnim, wakacyjnym też ze Stanów Zjednoczonych. Ale można powiedzieć, że są goście niemal z całego świata. Z reguły są zaskoczeni, że w tym czasie w Polsce komunistycznej można było taki, że powstał taki ponadczasowy projekt właśnie jak Nowa Huta, coś takiego zielonego i funkcjonalnego. To im się podoba, czyli widzą takie pozytywne efekty uboczne poprzedniego systemu.
Raz na pięćset lat jest dane człowiekowi być. No, my jesteśmy z Zakopanego, specjalnie przyjechaliśmy. Cieszymy się bardzo, że cudownie pogoda i pewnie uroczystość niepowtarzalna.
Po ponadrocznej przerwie wróciliśmy do kibicowania na żywo. Traktujemy to jako y, w pewnym sensie pożegnanie naszej y, drużyny i wlatują do Tokio. Niestety nie możemy polecieć z nimi do Tokio, więc tutaj całym serduchem jesteśmy za nimi. Y, Ja tak się składa, że za reprezentacją Polski to już od kilkunastu lat jestem na wszystkich meczach w Polsce i nie tylko. Y, Marzeniem moim było, żeby jechać do Tokio. Autografy na tej fladze dzisiaj właśnie po śniadaniu w hotelu złożyli, tu mamy Vital, Vital Heynen i wszyscy, wszyscy, wszyscy. Jest to w pewnym sensie moja prywatna flaga olimpijska. Chłopaki mówili, że to jest ślubowanie, że oni ślubują kibicom, że zrobią wszystko, żeby godnie reprezentować Polskę na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio.
Kąpielisko na Przylasku Rusieckim oficjalnie dla Was otwarte, a ja sprawdziłam dla Was temperaturę wody i wrażenia najmłodszych uczestników. Jak się tutaj bawicie? Recenzja sama w sobie. Chyba nie macie wątpliwości, że musicie tu przyjść i sami się przekonać.
Wybudowaliśmy tutaj prawie kilometr pomostów. Mają one wyporność dwustu dwudziestu pięciu ton. Zorganizowaliśmy też ścieżki spacerowe. Są one oświetlone. Oświetlenie ma wymiar ekologiczny, czyli rozświetla się i ściemnia w zależności od natężenia światła, ale też od tego, jakie jest zapotrzebowanie, czyli czy ktoś spaceruje, czy też nie. Wszędzie mamy leżaki, stoliki, parasole, żagle przeciwsłoneczne. Na samą plażę, która ma prawie hektar, wysypaliśmy siedem tysięcy ton piasku. Jest to największa piaszczysta plaża w Krakowie.
Mieszkasz w Krakowie i masz dziecko do czterech lat? Mamy dla Ciebie pewną propozycję. Wraz z Lemon Fitness Urząd Miasta Krakowa przygotował rodzinne pływanie, pływające maluchy. A co będziecie robić na zajęciach? Oczywiście świetnie się bawić i uczyć dzieci pływać pod okiem najlepszych instruktorów. Akcja trwa do dwudziestego dziewiątego sierpnia co weekend.
Zajęcia odbywają się w każdy weekend, w soboty i niedzielę od dziewiątej trzydzieści do jedenastej. Zajęcia podzielone są na trzy grupy wiekowe. Od trzeciego miesiąca do dwunastego to jest pierwsza grupa wiekowa, kolejna grupa wiekowa od trzynastu miesięcy do dwudziestu czterech miesięcy i najstarsze dzieciaki od dwóch lat do czterech lat. Zajęcia odbywają się przez całe wakacje, z wyłączeniem jednego weekendu. Zapisy są bezpośrednio u mnie. Ja kieruję później na stronę internetową, tłumaczę, jak to zrobić samodzielnie. W każdym razie pierwszy kontakt zapraszam do mnie. Podkreślam, że zajęcia są bezpłatne, finansowane ze środków gminy. Jest to program pilotażowy, pierwszy raz w tym roku uruchomiony.